Fundusz zbrodni. Najnowsza książka Leszka Szymowskiego, dostępna tylko na capitalbook kropka p l.
Polecam. Leszek Szymowski.
Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski T V. Dzisiaj będę mówił o gorszących wydarzeniach, jakie miały miejsce, mają miejsce w parafii Świętego Bartłomieja Apostoła w Starym Bojanowie. Dotyczy to zmuszania dzieci pierwszokomunijnych do przyjmowania Komunii Świętej na rękę podczas pierwszej komunii i w Białym Tygodniu i zmuszanie rodziców do tego, żeby to zaakceptowali. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania, zapraszam do zadawania pytań. Nim przejdę do tego tematu, jedna jeszcze informacja. Ukazała się właśnie moja najnowsza książka o masonerii, Masoneria Polska dwa tysiące dwadzieścia trzy, ostatni etap, jak napisałem na okładce tej książki. Najbardziej przerażająca książka, jaką napisałem, najbardziej przerażająca książka, jaką przeczytałem i no, dotyczy ona tego, tych przygotowań do Wielkiego Resetu i tego, jak oni ten y, świat po Wielkim Resecie planują. Tutaj już się z niczym nie kryją. Teraz tak, przechodząc do sprawy, y, zadzwonił do mnie jeden y, z parafian tej parafii, przerażony, zgorczony y, i mm, powiedział, że przysłał mi też później takiego maila, i treść tego maila jest następująca. Słowa proboszcza wypowiedziane przed Komunią Świętą na spotkaniu do rodziców dzieci pierwszokomunijnych. Cytat. Kiedy była pandemia, dzieci przyjmowały pierwszą komunię na rękę. Teraz też tak będzie i dzieci będą przyjmować w dniu komunii oraz przez cały biały tydzień, a potem po tym tygodniu będą mogli sobie przyjmować jak chcą. No i teraz dopisał ten y, parafianin, który y, się ze mną skontaktował, dopisał zdanie od siebie. Niestety żadne z rodziców nie zaprotestowało i pozwolili na to. No i teraz y, tutaj jest kilka kwestii. Znaczy, po pierwsze, czy to wszystko prawda, bo może ten parafianin sobie coś, coś tu zmyślił, aż się nie chce wierzyć. Natomiast no, on mi powiedział, żebym zajrzał na stronę internetową tej parafii i na stronie tej są zdjęcia z zeszłego roku i na tych zdjęciach widać wyraźnie, że dzieci przyjmują Komunię Świętą na rękę. Wszystkie. I teraz zauważmy, że po pierwsze, coś tutaj jest nie tak, i to jest bardzo delikatnie powiedziane, w kilku porządkach. Po pierwsze, dokumenty Kościoła mówią wyraźnie, że nikogo nie wolno przymuszać do przyjmowania komunii w określony jeden sposób.
I e, między innymi Kongregacja do Spraw Sakramentów Świętych mówi, że takie wypadki należy natychmiast zgłaszać do biskupa ordynariusza, znaczy pierw do proboszcza, jeżeli to dotyczy wikarego, później do biskupa ordynariusza, a jeżeli nie ma szybkiej i zdecydowanej reakcji, to do Kongregacji do Spraw Sakramentów i, yy, i tutaj yy, kongregacja bardzo ostro reaguje. Zresztą ja już miałem kilka przykładów takich ostrych reakcji wcześniejszych, prawda? Bo w diecezji praskiej był ksiądz, który nie chciał dziecku pierwszokomunijnemu udzielić komunii naklęcząco. To dziecko było już, już po pierwszej komunii w innej parafii, prawda? No i skutek był taki, że księdza przeniesiono, biskup ordynariusz przeniósł na, na wioskę, na ośrodek dusz, do ośrodka duszpasterskiego, czyli czegoś, co nawet nie było parafią, i kilka lat tam spędził, a tu w Warszawie był oderwany od obowiązków z, związanych z odnową w Duchu Świętym, jak łatwo się domyśleć. Więc tutaj zostało pogwałcone to prawo. To prawo. Po drugie, udzielanie Komunii Świętej na rękę jest w dalszym ciągu czymś, co jest czymś wyjątkowym. Prawda? Podstawowe, tak jest zapisane i w dokumentach Kościoła Powszechnego, i w dokumentach Polski, jest udzielanie do ust. I no był czas, że, że udzielano z wiadomych powodów, tak tłumaczyli się z jakich powodów na, na rękę, no ale tego czasu już nie ma. Natomiast udzielanie Komunii Świętej na rękę w Polsce jest obwarowane wie, wieloma przepisami, które w wielu różnych dokumentach są zapisane, w dokumentach episkopatu czy innych. I tutaj mam przed sobą pierwszy dokument dotyczący udzielania Komunii Świętej na rękę, wydany przez prymasa Glempa trzydziestego stycznia dwa tysiące piątego roku. I tam prymas pisze, że po pierwsze, znaczy to, przeczytam może cały akapit. Niekiedy pojawiają się pytania o przyjmowanie Komunii Świętej na rękę. Kościół jako stróż Eucharystii zezwala dziś w pewnych okolicznościach przyjąć chleb eucharystyczny na rękę i samemu podać sobie do spożycia. Zakłada to wielką dojrzałość religijną przyjmującego i świadomość, że Chrystus w swej dobroci zawierza nam e, siebie.
Wielką dojrzałość religijną. Pytanie, czy taką dojrzałość mają ośmioletnie dzieci. I w tym dokumencie czytamy też: warunkami yy, przyjmowania Komunii Świętej na rękę są po pierwsze dojrzałość duchowa, której wyznacznikiem jest przybliżony wiek przyjęcia sakramentu bierzmowania. E, a więc nie dzieci, nie, nie, o, dzie, dzieciom pierwszokomunijnym nie należy udzielać komunii, taka była wy, wymowa. Po drugie, no chodzi o właściwe tam ułożenie rąk. I po trzecie, tylko ten powinien decydować się, sam decydować się na takie przyjmowanie Eucharystii, kto bardzo kocha Pana Jezusa. Prawda? To jest przedziwne sformułowanie, no bo to ja mam sam określić, czy bardzo kocham Pana Jezusa i jak dojdę do wniosku, że bardzo, to będę mógł podjąć decyzję o przyjmowaniu komunii na rękę. No to do, żaden dobry katolik chyba tak nie powie, że bardzo kocha Jezusa, bo no jak bardzo kocha, to wszystko robi dla Niego i teraz czy ja wszystko robię dla Niego? Czy ja zawsze o Nim pamiętam, prawda? Czy Jemu się podoba to, co ja robię i jak ja Go kocham, no to tego nie robię, co Mu się nie podoba. Prawda? Więc tutaj jest wyraźnie, inne dokumenty też to powtarzają, bo są dokumenty episkopatu, które mówią, no, że trzeba pamiętać, że w czasie udzielania komunii na rękę te ręce mogą być spocone, że komunikanty mogą się kruszyć, że okruszki tych komunikantów mogą zostać na dłoni, że to też jest, to też są cząstki Najświętszego Sakramentu, że trzeba obejrzeć dokładnie te dłonie i jak spostrzeżemy takie okruszki, no to je spożyć z czcią. Dziecko podczas pierwszej komunii, już abstrahując od tego, że, że to dziecko, to jako mały człowiek jest no, w jakimś stresie, w jakimś podnieceniu, w jakimś rozkojarzeniu, prawda? Tutaj pierwszy raz w życiu coś takiego, specjalne ubranie, wszyscy się patrzą, kamery, zdjęcia, błyski fleszy, prawda? No to, to gdzie dziecko będzie pamiętało o tych okruszynach na, na dłoni, już nie mówiąc o stopniu jego odpowiedzialności. Ja pamiętam, jak przystępowałem do pierwszej Komunii Świętej, pamiętam taki obraz, że ustawiono nas w szeregu w czwórkach i te czwórki były od ołtarza aż poza kościół. I ja stałem gdzieś poza kościołem w garniturku i obok mnie stał jakiś chłopak I nie wiem, on miał o coś jakieś pretensje i uderzył mnie w żołądek pięścią, także ja tak jak się zgiąłem i pamiętam, szedłem do tej pierwszej komunii, yy, jeszcze długo miałem do niej i tak myślałem, jak on może przystąpić do komunii, jak on się tak zachowuje, prawda? I to, to mi się tak do dzisiaj wryło w, w pamięć, więc różne są te dzieci pierwszokomunijne, prawda? Wiemy, że są rodziny, które nie wychowują dzieci religijnie, później no, do pierwszej komunii robią wszystko, co tam kapłani każą, żeby dziecko mogło przystąpić, bo, bo się przyda. Tak jak bierzmowanie, bo się przyda do ślubu. I to dziecko, przystępując do tej pierwszej komunii, tak naprawdę nie wie, o co chodzi, prawda? I, i jest dopuszczane, znaczy ja wiem, jakie, jakie też osoby są dopuszczane do bierzmowania, prawda? Które nie powinny być nigdy dopuszczone. Znaczy w Polsce bierzmowanie jest traktowane z automatu. Ja miałem takiego studenta, który chciał wziąć ślub kościelny i ksiądz proboszcz mu powiedział, że jak nie, że musi zostać bierzmowany, niech, niech załatwi sobie bierzmowanie. I on poszedł do biskupa i powiedział: księże biskupie, ja nie jestem gotowy do bierzmowania, ja nie wiem, czy ja w ogóle jestem wierzący i to się nie godzi. I biskup go zwolnił, wydał specjalny dokument i on wziął ślub kościelny bez bierzmowania, a e, później poszedł do bierzmowania, jak już dojrzał, bo dojrzał, teraz chodzi na mszę trydencką i tak dalej. E, także tutaj no, złamane zostało i, i, i te przepisy, znaczy zbagatelizowane. No i teraz jedna, jedna jeszcze wydaje się, że ważna informacja i że trzeba ją tu w tym programie przedstawić, bo ksiądz, który to robi, to zrobił, to jest proboszcz. I użyję takiego sformułowania, on się nazywa Piotr K. I jest proboszczem w tej parafii od dwa tysiące dziesiątego roku. Dlaczego użyłem określenia Piotr K? Bo zacząłem szukać jakichś informacji o tym księdzu. No i internet aż huczał latem dwa tysiące piętnastego roku o nim, ale huczał w taki przedziwny sposób, bo masę gazet lokalnych, jakichś portali internetowych lokalnych podawało tylko informację, że jeden z proboszczów z archidiecezji poznańskiej, z takiego a takiego dekanatu i więcej żadnej, żadnych informacji nie podawały, tylko opisywały sytuację. No i, i przejrzałem te materiały, aż dotarłem do pisma dziennika Fakt. I pod adresem fakt kropka p l wydarzenia, znaczy fakt kropka p l ukośnik wydarzenia ukośnik Polska ukośnik proboszcz kreska upił się i nie przyszedł na niedzielną mszę świętą. I nadtytuł jest ksiądz Piotr dwukropek przepraszam, że się upiłem. Autorka Justyna Piasecka, data utworzenia szóstego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku, godzina dziewiąta czterdzieści cztery. No i w tym materiale czytamy. Skandal w niewielkiej wsi w Wielkopolsce. Proboszcz parafii świętego Bartłomieja Apostoła w Starym Bojanowie nie przyszedł na niedzielną mszę świętą, bo był kompletnie pijany. Za tydzień zawstydzony przeprosił i zarazem potem, i zaraz potem wylądował na terapii. W niedzielę dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące piętnastego roku wierni jak zwykle czekali na mszę o godzinie ósmej w kościele z modlitewnikami w rękach. W pełni skupieni siedzieli w ławkach, ale ich kapłan się nie pojawiał. W końcu zaczęli się niepokoić, że coś mogło mu się stać. Ktoś zaproponował, by sprawdzić na plebanii, co się dzieje z księdzem Piotrem K. Poszli tam natychmiast. To, co zobaczyli na miejscu, wprawiło ich w najwyższe osłupienie i oburzenie zarazem. Proboszcz był kompletnie pijany. Wstrząśnięci tym widokiem parafianie zadzwonili do sąsiedniej parafii z prośbą, by mszę przyjechał odprawić ktoś w zastępstwie pijaka. W następną niedzielę, drugiego sierpnia, skruszony ksiądz Piotr K. przeprosił parafian za swe zachowanie. Przyznał, że ma problem z alkoholem i oświadczył, że poznańska kuria skieruje go na leczenie. Według mnie wykazał się dużą odwagą, wyznając nam, że ma problem z piciem. Mówi Faktowi parafianka księdza K., Karolina Izydorczyk, trzydzieści cztery lata. Choć oczywiście mieszkańcy wsi wiedzieli o tym od dawna. Opowiadają, że kilka miesięcy temu ksiądz Piotr podczas mszy świętej chwiał się na nogach i nie mógł utrzymać równowagi. Teraz podobno ksiądz już wyjechał na leczenie, a czy wróci jeszcze do swojej parafii, na razie nie wiadomo. No i wrócił. Wrócił i takie są tego skutki. Dziękuję bardzo.